No, taka sama taktyka.
Nie mogę napisać nigger, bo jest to karalne. Mhm.
Możesz pisać przez jedno G. Wtedy nie będzie.
Też napisałem przez jedno G i...
No.
No.
No patrz.
Ja to do żółtych nie ma, bo nie ma czemu budowane.
Zabudowalną. Niebiescy nie mają zabudowanego, idę do nich. We trzech ci idioci, idą we trzech bez zabudowania łóżka. No nie, ja też spadłem, nie. Ja nie mogę, miałem mega okazję, żeby im zniszczyć. Wszyscy sami spadli z siebie, patrz.
Co?
Ale żeś Michał ko- kombo przypakował.
No wyjebałem tam kombo po prostu i... Już nie ma ich. Bo zraszowałem ich na...
Idioci. Niebieski chyba robił jakiś challenge bez zabudowy łóżka. Nie, stawia endstone. Nie, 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 nie stawiaj wełny na szczęście. Tu.
Ja mam dwa T N T.
Tak idiota. No, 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 cyk, jeden poszedł. Drugi też.
Zieloni? Idziemy do zielonych?
Ja mu wywaliłem strefę na
No ja idę.
Ja, ja...
dwóch H P. Ale to było piękne.
Ja nie buduję się szybko, żeby nie spać, mam dwa T N T.
Ja, nie, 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 nie. Ja, ja, ja ich to skopię. Albo dobra, rzucaj T N T. Rzucaj, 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 rzucaj.
Ej, ja idę do was. Dawajcie spróbujemy robić speedrun. O, to było szybkie, to było mega szybkie.
No to, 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 to ile to trwało? Dwie minuty ta ręka?
Minutę.